Witam na naszym spotkaniu z Ewangelią w języku greckim. Dzisiaj udamy się do Kafarnaum, a konkretnie do synagogi. Obecnie, gdybyśmy zwiedzali wykopaliska w miejscowości w Kafarnaum, zobaczylibyśmy przepiękną białą synagogę, która została zbudowana w V wieku, w czasach bizantyjskich. Niemniej jednak pod jej fundamentami znajdują się bazaltowe pozostałości wcześniejszej synagogi, która przypuszczalnie powstała gdzieś na początku I wieku, a więc ta synagoga, w której nauczał Jezus Chrystus. Czytamy Ewangelię według świętego Marka, rozdział 1, wersety od 21 do 28. Kai eisporeuontai eis Kafarnaum, kai euthys tois sabasin, eis elthon eis ten synagogen edidasken. I przychodzą do Kafarnaum, wchodzą dosłownie do Kafarnaum, eis poreomai, eis to jest do, poreomai iść, wchodzą do Kafarnaum. Tutaj czas teraźniejszy, a więc tak jakby ewangelista chciał nadać pewnej żywotności temu tekstowi, to się dzieje w tej chwili obecnej. Eis Kafarnaum, do Kafarnaum i natychmiast euthys tois sabasin eis elthon eis ten synagogen. Natychmiast w szabat, tutaj jest użyta liczba mnoga, szabaty, ale to jest taka ciekawostka językowa, tak jak my mówimy w święta, a dokładnie to jest jedno święto, w szabaty, ale to chodzi o dany konkretny szabat. W dany szabat, wszedłszy do synagogi, edidasken, tutaj didasko, mamy imperfektum, a więc czas ciągły, nauczał. Wiemy, że podczas nabożeństw synagogalnych, chociaż dokładnie nie znamy przebiegu tychże nabożeństw przed zburzeniem świątyni jerozolimskiej, to co jest nam dokładnie znane, to praktyka liturgii synagogalnej po zburzeniu świątyni jerozolimskiej, kiedy to one w jakiś sposób synagogi zastępują kult świątynny. Przedtem głównie polegało to na czytaniu fragmentu z pism bądź proroków, tak zwane haftara, oraz Tory, czyli pięcioksięgu, fragmentu pięcioksięgu, oraz słowa wygłaszanego głównie przez przełożonego synagogi lub też przez ważne osoby, które w danym momencie tam się znajdowały. Wiemy, że Jezus był liczącym się słynnym rabinem, więc dopuszczono go do głosu w synagodze i tamże nauczał.
22 werset. Kai exeplessonto epite didache autu, engar didaskon autus hos exousian echon, kai uch hos hoi grammateis. I exeplessonto. Tutaj mamy czasownik ekplesso, który w pierwotnym znaczeniu dotyczy odpędzania czegoś, pozbywania się czegoś, ale w domyśle chodzi o to pozbycie się spokoju, czyli coś, co wstrząsa człowiekiem, coś, co może zaniepokoić, a więc w znaczeniu negatywnym, a również w znaczeniu pozytywnym zdumieć czy oszołomić. Czyli tutaj to jest forma bierna, a więc byli oszołomieni czy zdumieni z powodu epite didache autu, z powodu nauki jego. Didasko, uczyć, didache, rzeczownik utworzony od tego właśnie uczyć, nauczanie, z powodu nauczania jego. Engar didaskon autus był bowiem uczący ich, czy uczył ich, hos exousian echon, jak mający władzę. Exousia to jest pewien rzeczownik oznaczający pewną moc, ale również nadanie tej mocy przez kogoś. A więc jakby mu powierzono pewną władzę i on piastuje tą władzę i realizuje ją poprzez swoje nauczanie. I teraz mamy przeciwstawienie. Kaj uch hos hoi grammateis. I nie jak grammateis. Grammateus to był człowiek od grammata, litery, gramma, litera, i ten, który był wykształcony w czytaniu, ale też umiał czytać, opisać i też wyjaśniać to, co przeczytane. To określenie, to hebrajskie sofer, ten, który jest człowiekiem księgi, człowiekiem pisma, znawca pisma, uczony w piśmie, ale oni ci uczeni w piśmie są przedstawieni tutaj jako ci, którzy nie mają tej władzy, nie mówią z mocą, tylko być może powtarzają pewne utarte frazesy. 23 werset. Kai euthys en ente synagoge auton anthropos en pneumati akatarto kai ekraksen. I natychmiast widzimy ten dynamizm opowiadania, nagle, myśmy przetłumaczyli nagle, czy właśnie, był w synagodze, w ich synagodze człowiek en pneumati akatarto, w duchu nieczystym.
Tutaj to określenie duch nieczysty, po hebrajsku było to ruach tame, w przeciwieństwie od ducha czystego. To jest duch, który nie ma przystępu do Boga, oddzielony od Boga. Chodzi o tę czystość rytualną. To, co jest oczyszczone, czyste, człowiek obmyty może czytać Słowo Boże, może wykonywać czynności liturgiczne, święte, ma przystęp do Boga, może się zbliżać do Boga. Natomiast człowiek nieczysty jest oddalony, oddzielony od Boga. I podobnie z duchami. Duch czysty to jest ten, który, czy święty, to jest ten, który od Boga pochodzi, jest w bliskości Boga. Natomiast duch nieczysty to jest ten duch oddalony, oddzielony od Boga. To jest bardzo ciekawy szczegół, że Marek używa określeń typowych dla mentalności hebrajskiej, kiedy mówi o duchu nieczystym. Podczas gdy jego Ewangelia jest skierowana głównie do pogan, do hellenistów, którzy często ten świat żydowski postrzegali z pewnym dystansem, nawet krytycznie. A więc to, co złe jest, zostaje przedstawione przy pomocy pewnych obrazów zaczerpniętych ze świata żydowskiego. Natomiast Mateusz, to jest ciekawe, że kiedy Mateusz pisze o duchach nieczystych, to używa określenia daimonion. A daimonion to jest duch w filozofii, w tradycji helleńskiej, greckiej. Ten daimonion niekoniecznie musiał być zły. Były też daimonia dobre, zamieszkujące gdzieś lasy. Natomiast Mateusz przedstawia je, daimonion zawsze dla Mateusza jest czymś złym. To jest określenie wzięte z kolei ze świata helleńskiego, który dla Żydów był czymś nieczystym, czymś przeciwnym, czymś... Więc pewna, można zobaczyć tutaj, porównując tę Ewangelię, pewne zjawisko pewnego ekskluzywizmu, czy pewnych stereotypów językowych, stereotypów mentalnych związanych z etnicznością, narzuconych i funkcjonujących w języku. No i tutaj mamy ten duch nieczysty, w duchu nieczystym, kaj ekraksen i zawołał. Przepraszam, to było nie tylko ekraksen, anekraksen. Ekraksen by było zawołać, a tutaj mamy anekraksen. Anakradzo to jest kradzo, to jest wołam. Anakradzo, wołam na górze, czy podniesionym głosem. Czy zawołał głośno, bardzo potężnym głosem. Legon, mówiąc, teraz mamy już 24 werset, Legon. Ty chemin kai soi, Jesu Nazarene, elthes apolesai hemas, oida setis ei, kohagios tut heu.
Mówiąc, i teraz mamy już mowę niezależną, to co mówi duch nieczysty, ti hemin kai soi. Dosłownie, co nam i tobie. To jest pewna formuła, którą znajdujemy też w języku hebrajskim, mali ulecha, co dla mnie i dla ciebie, która oznacza, że pomiędzy tymi dwoma osobami jest pewien dysonans, pewna różnica zdań. Jedna osoba nie chce słuchać tej drugiej, sprzeciwia się w jakiś sposób tej drugiej. Ta formuła, co ciekawe, w drugim rozdziale Ewangelii Świętego Jana pojawia się w słowach Jezusa, kiedy mówi do swojej matki. Ti soi kai emoi, co tobie i mnie. Też właśnie w tym znaczeniu, że nie zgadzam się z tobą. Ty chcesz, że nie mają wina, to nie mieszaj się do moich spraw. Tutaj możemy to przetłumaczyć też jakąś formą może idiomatyczną, co tobie do nas tutaj. Ti hemin kai soi. Jezu Nazarene, Jezusie Nazarejczyku. Tutaj też zaś w Kafarnaum nazywa Jezusa Nazarejczykiem, powołując się na, że przychodzisz z innego miasta. Co cię tutaj obchodzi? Co się dzieje tutaj w Kafarnaum? Tutaj ja rządzę, mówi ten duch nieczysty. Ty jesteś z Nazaretu. Eltches apolesai hemas. Przyszedłeś, aby zniszczyć, pokonać, ten czasownik apollimi, pogrążyć. On w Apokalipsie pojawia się wielokrotnie na określenie tego zniszczenia. Apolion w Apokalipsie to jest ten niszczyciel. Przyszedłeś, aby nas zniszczyć, zgubić. Oida setis ei, hohagios tut heu. Wiem, kim jesteś, świętym Boga. Tutaj duch nieczysty ujawnia tożsamość Jezusa, albo też niektórzy tłumaczą to: wiem, kim jesteś, ty święty Boga, czy świętoszku. To hohagios tut heu może być też w formie wokatywu, czyli ty świętoszku, z jakimś, może ten duch nieczysty, który sprzeciwia się Bogu, więc ironicznie wypowiada się o Bogu. Kai epetimesen auto ho Jesus legon, fimotcheti kai exelthe ex autu.
25 werset. I epitimesen. I no właśnie, epitimao, ten czasownik, wywodzi się od rzeczownika time, to jest cena, bądź też godność. Epitimao to jest narzucić cenę, określić cenę. W pierwotnym znaczeniu mogło to dotyczyć wyznaczenia podatku na kogoś, obciążenia kogoś podatkiem, ale przyjęło to też formę przenośną rozkazać komuś, narzucić komuś swoją przewagę, swoją godność nad godność tego człowieka. Ponieważ to time też znaczy godność. Epi to jest nad, time też godność bądź cena, więc w jakiś sposób stanął ponad nimi, czyli rozkazał im, ale też w wielu kontekstach on trzeba skarcić, zrugować kogoś, zrugać kogoś, przepraszam, zganić. Zganił go, czy skrytykował go Jezus mówiąc: Fimotheti kai exelthe ex autu. Tutaj fimotheti, tutaj mamy imperativus aoristu w formie biernej od właśnie czasownika fimoo. Ciekawy czasownik, ponieważ jego pierwotne znaczenie, wywodzi się właściwie etymologia fimoo jest od rzeczownika fimos. Fimos jest kaganiec, który zakłada się jakiemuś dzikiemu zwierzęciu. Też taki fimos to był kubek, w którym mieszano kości i później wysypywano je podczas gry w kości, mający formę, kształt właśnie takiego kagańca. Kaganiec. I to fimotheti byłoby dosłownie bądź z nałożonym kagańcem, czyli inaczej zamilknij. Tutaj Jezus znowu z mocą, tak jakby niech będzie ci założony kaganiec. Kaj exelthe ex autu i wyjdź z niego. 26 werset. Kaj sparakson auton to pneuma to akatarton, kaj fonesan fone megale exelthen ex autu. I sparakson, sparasso, ten czasownik sparasso, to jest w aoryście czas sparaksan, to sparasso, on oznacza w pierwszy, no i też dość skomplikowany czasownik, ponieważ pierwsze znaczenie to jest roztrzaskać, rozdzierać, coś też metaforycznie atakować, szarpać, ale w języku medycznym, ponieważ tutaj mamy sytuację schorzenia, obecnie wielu uważa, że to jest scena, ten człowiek był w jakiś sposób epileptykiem, czy też człowiekiem chorym na jakieś schorzenie. Wiemy, że w mentalności tamtych ludzi wszelka choroba była też jakimś wyrazem nieczystych działań. Jezus, lecząc, sprzeciwia się właśnie złemu duchowi.
I teraz stąd też w medycynie, tutaj w pismach zarówno Galena, jak i Hipokratesa, ten czasownik sparasso, on oznacza mieć spazmy wewnętrzne w celu zwymiotowania, ale nie móc zwymiotować. Wyobraźmy sobie człowieka, który chce, wewnętrznie cały organizm zmusza do wymiotowania, ale on nie daje rady wymiotować i skręca się właśnie, chcąc zwymiotować. I tu jest, także to jest pewne słowo zaczerpnięte w tym miejscu z terminologii medycznej i w końcu widzimy, że po tym próbie zwymiotowania to pneuma to akatarton, ten duch nieczysty, który go szarpie, to kajfonesan fonemegale i znowu mamy imiesłów w aoryście i krzycząc, czy wydając dźwięk, ponieważ foneo to jest no, wydawać jakieś dźwięki, krzyczeć, czy krzycząc głosem wielkim, exelthen exauto, wyszedł, exauto wyszedł z niego. 27 werset. Kai ethambetchesan hapantes hoste syzetein pros heautus legontas. Ti estin tuto, didache ne, kat exousian kai tois pneumasin tois akathartois epitassei kai hypakuusin auto. No, długie zdanie. Zaczyna się też znowu od ciekawego czasownika thambeo. Ethambetchesan. Znowu to jest w aoryście czasu przeszłego i to w formie jeszcze biernej. Osłupieć, zdziwić się, osłupieć z podziwu, można by tutaj powiedzieć. Często ma znaczenie przerażenia. W Septuagincie, tłumaczeniu greckim, thambos zwykle oznacza pewien strach, lęk. A więc tutaj ten podziw miesza się też z jakimś lękiem wobec Jezusa, który okazuje tutaj swoją moc. Przerazili się też, ale też zdziwili się, zdumieli się. Hapantes wszyscy. I tutaj mamy teraz składnię ACI. Także syzetein pros heautus legontes, że w domyśle oni, syzetein, sydze, to jest szukać, sydzeto to jest doszuki, wspólnie szukać, czyli rozważać, zastanawiać się.
Pros heautus, do siebie samych, czyli jeden do drugiego. Zastanawiali, spoglądali na siebie, pytali się zaraz, o co tutaj chodzi. Starali się zrozumieć tę sytuację, mówiąc. I to jest ich zapytanie tych właśnie uczestników tego nabożeństwa czy spotkania w synagodze. Ti estin tuto? Co to jest? Didache kaine. No, co didache? Nauka. Nauka kaine nowa. Kainos, nowy. Nauka nowa. Katch exousian, z mocą. Kai tois pneumasin i duchom, tois akatartois i duchom nieczystym rozkazuje. To epitasso. Znowu mamy czasownik od tasso, to jest ustawiać, wyznaczać. Epitasso, czyli z góry wyznaczać. Mieć pewną władzę, nakazywać, rozstawiać, że tak powiem, czy narzucać swoją wolę. Więc tutaj duchom nieczystym narzuca swoją wolę. Kai hypakusin auto. I akuo to jest słuchać. Hypakuo to jest słuchać, będąc poniżej, niejako będąc poddanym, czyli być posłusznym komuś. Są mu posłuszne, ale tak słuchają jakby. I tutaj mam to przeciwstawieństwo. On jest epitassej, z góry narzuca swoją wolę, a oni hypakusin od dołu, te duchy nieczyste przyjmują, słuchają, wsłuchują się w jego rozkazy. Kai exelthen he akoe autu euthys pantachu eis holen ten perichoron tes Galilajas. I wyszła akoe. Akoe to jest od akuo, słuchać, ale pogłoska, czy też wieść. Wieść o nim natychmiast wszędzie. Euthys pantachu. A więc i pod względem czasowym natychmiast i też zakres wszędzie. Eis holen do całej, ten perichoron. Choros to jest obszar, teren, kraina. Perichoros to jest kraina wokół, otaczająca tes Galilajas, czyli całą krainę galilejską. Tutaj widzimy, jest mowa o tej nowej nauce, którą głosi Jezus Chrystus. I w tym miejscu przypominają mi się słowa papieża Franciszka, który to jest bodajże w 11 paragrafie Ewangelii Gaudium, mówi, że Każda autentyczna działalność ewangelizacyjna jest zawsze nowa. Ta nowość. W czasach Jezusa Jego nauka była nowa i dzisiaj potrzebujemy, żeby w świecie ponowoczesnym, gdzie funkcjonują nowe idee, nowe sposoby wyrażania się, nowe symbole, żeby w ramach tej nowości też to słowo Ewangelii, które zawsze jest, jak mówi papież Franciszek, nowe, też wybrzmiało dzisiaj jako nowe. Bardzo dziękuję i zapraszam na nasze kolejne spotkanie za tydzień.